Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wotan, a to są w końcu finały Wojny Widzów. Tak, wracamy z Wojną Widzów, to są finały, przechodzimy tutaj do rozgrywki, mamy 10 państw. Jakby ktoś nie wiedział, czym jest ta seria, no to po prostu widzowie tworzyli swoje państwa, znaczy dawali nazwy, ja je tutaj stworzyłem i one się po prostu nawalały. Były dwie grupy, grupa A i grupa B, i z każdej grupy przeszło po 5 państw i teraz walczymy właśnie tutaj w grupie finałowej, a do wygrania jest Europa lub jeśli Europę macie, to na przykład jakieś DLC do tej Europki. Dobra. Więc jeśli chodzi o przedstawienie państw plus jeszcze pokazanie wam ich idei i tak dalej, to wszystko zrobiłem w innym odcinku, który już jest na kanale, możecie go obejrzeć. Każde państwo ma tą samą ideę, każde państwo ma te same surowce, każde państwo jest w tym samym trade node, cały świat prawie jest grasslandsami, więc wszystko jest nawet porówno. Jeszcze nie wspomniałem wtedy w tamtym odcinku, że każdy kraj ma władcę 666 oraz dziedzica 666. Dlatego, żeby po prostu jak najszybciej tutaj ta rozgrywka leciała, żeby jak najszybciej te idee brali, kolonizowali, rozwijali swoje prowincje developmentowo i po prostu atakowali. Więc jeśli chcecie wiedzieć, jakie mają państwa idee i tak dalej, to lećcie już do poprzedniego odcinka zerowego właśnie z finałów. A ja tu już rozpoczynam wielką masakrę, bo mam nadzieję na wielką masakrę. Mam nadzieję, że po prostu będzie jeden wielki rozpierdziel. Więc kibicujcie tutaj swoim faworytom. Mam nadzieję, że będzie ładna rozgrywka tutaj, że będzie dużo wojen, będzie dużo różnych takich, jakby to powiedzieć, zwrotów, wydarzeń i tak dalej, że no pamiętajcie, że na przykład w grupie A Andrzej praktycznie cały czas miał jedną prowincję, a i tak się udało mu przejść. No i właśnie, każde państwo, jak widzicie tutaj, ma przerwę pomiędzy dwoma innymi po jednej kratce. No i tutaj widzę, że już Ksebulandia, no ma tą jakąś małą granicę z Hamster Empire, więc możliwe, że tu jakieś wojny będą. Ciekawe, jakie idee państwa wezmą, ciekawe, jakie sojusze, bo tutaj tak naprawdę idee na początku nie są aż tak ważne. No nawet jeśli ktoś by wziął kolonizację, to i tak to nie będzie aż tak ważne jak dobry sojusz. Więc tutaj tylko najważniejsze sojusze i sprawdźmy, czy ktoś już jakieś sojusze ma. Z tego co widzę, jeszcze żadnych sojuszy nie ma, przynajmniej na początku, no ale myślę, że no na początku to bardziej się skupili na kolonizacji. Każde państwo ma trzech kolonizatorów, więc jak widzicie tutaj, o, lecą ładne, ładne trzy kolonie. O, już tutaj ktoś Naval Supplies trafił. Właśnie zobaczmy, co trafili ludzie. Naval Supplies z innych surowców, widzę tu tylko zboże, zboże, zboże. Już tutaj też Naval Supplies jest, są ryby, jest wełna. No i dobrze, tutaj tak naprawdę w Europie nie można trafić złota. Jak widzicie, nie można trafić złota. Jak na przykład kliknę na futro, to tu jest pokazane takim tymi paseczkami, te prowincje są zaznaczone, gdzie można to właśnie trafić. O, ktoś trafił żelazo, więc w sumie da bardzo dobry surowiec, bo żelazo to jest chyba najdroższe z tych surowców, które można trafić, bo nie wiem, czy silk można trafić, albo czy można barwniki trafić, chyba nie. Więc ten, kto trafia tutaj Trafia żelazo, no ma na pewno duży, duży plus. Tak samo w Treaty Node będzie troszeczkę więcej zarabiał. Jak na razie każdy ma po 10% siły, no ale pewnie się to szybko może zmienić. Czyli już tu są jakieś claimy, bo w sumie, o, są, już Cebulandia, która jak wiecie w grupie A to był wielki imperialista, który po prostu wszystko rozpierdzielał, no i już robi claima, czyli widać jednak Cebulandia coś tam pamięta z tego, co robiła w fazie grupowej. Tu jakichś buntowników ma w ogóle Andrzej. Pretender Rebels i mam nadzieję, znaczy dla niego to by było dobrze, żeby nie wygrali, ponieważ jak wiecie, każdy ma teraz na początku 666 króla, więc jakby Pretender Rebels wygrało i o, stracili potomka, a potomek też miał 666, no to niestety, niestety to już nie moja wina, stracili potomka, no to już daje im duże uderzenie, po prostu tak w żebra dostali, że o. I tyle. Dobra, o tutaj tak samo, Praga Południe tak samo straciła potomka, ma teraz 1-4-4, więc no tutaj ci, którym przeżyje ten potomek 666, no na pewno będą w dużo, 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 dużo lepszej pozycji. Właśnie, czy ktoś już wziął jakieś idee? Jeszcze chyba nie, z tego co widzę. 0, 0, 0. O, pokaż mi w Voxlandzie, czy wziąłeś? Nie, nie wziął, nie wziął, nikt nic nie brali, nic. Nic. Więc no, tu będzie na pewno ciekawie. Ja tylko mówię, czekam, aż się zaczną robić sojusze, czekam, aż się zaczną robić. O, są sojusze, jest pierwszy sojusz. Mamy Białe Lasy i Homestar Empire, więc teraz Cebulandia musi tutaj uważać, jeśli ono. A, patrzcie na Cebulandię! Cebulandia ma sojusz z Green Empire oraz Nowym Początkiem, więc tutaj w razie czego będzie walka 2 na 3. No, duża zmiana, ale widzicie, jak na razie nikt nie płaci armii, bo i po co? O, Praga Południe też ma z kimś. Praga Południe ma sojusz z Homestar Empire, to Homestar Empire ma dwa sojusze tak samo. Może być ciekawie tutaj walka 3 na 3 tak naprawdę, jak widzicie, fajnie się zrobili, patrzcie, Cebulandia i tutaj po bokach, którzy otaczają Homestar Empire, czyli widać tutaj celem jest Homestar Empire i tak samo Homestar Empire ma sojusze z tymi państwami, które otaczają Cebulandię, więc no tutaj może być naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Nowy Początek tak samo ma sojusz z Cebulandią, aha, to tak, widzieliśmy to. Equestria, Voxland jeszcze nic, Auschwitz nic, Andrzej nic. No więc na razie tylko tutaj ten środeczek się tak jako tako będzie chciał bić. Dobra, jak na razie widzę, wszyscy rozwijają te prowincje bardziej dookoła siebie jak najdalej od innych. Ale myślę, że za chwilę się połączą, za chwilę na pewno się połączą. No jak widzicie, tu już Cebulandię mamy, więc prawdopodobnie coś tu się stanie. Wiadomo, ta rozgrywka może na początku być troszeczkę, jakby to powiedzieć, wolniejsza, ale nie mogłem po prostu zrobić tak, nie miałem jak zrobić tak, żeby każdy graniczył z taką samą ilością osób w inny sposób. Po prostu musiałem zrobić tak, żeby mieli tą jedną przerwę w kolonizacji, tak, żeby właśnie było po prostu fair jak najbardziej. Dobra, tu się już pierwsza flota tworzy, więc bardzo dobrze. Czy są już pierwsze idee, bo to by mnie ciekawiło. Administracyjne od Voxlandu, dobra.
Influence od Equestrii. Nowy początek, administracyjny tak samo. No to będzie dużo, dużo, dużo tańsze korowanie i dużo tańsza administracyjna technologia, co im pozwoli po prostu szybciej boostować swoje prowincje. Humanist, idea od Homestar Empire. Praga Południe wzięła sobie, już wam mówię, administracyjne, tak samo, Cebulandia. Religijne, no tutaj każdy ma tą samą religię, więc to nie jest aż tak potrzebne, no ale jak wzięli, to wzięli. Administracyjne tak samo od Green Empire, bardzo dużo administracyjnej. Auschwitz wzięło, humanistyczne tak samo, Białe Lasy, Influenza oraz Andrzej wziął religijne. No to może być tutaj ciekawie. Nikt nie wziął do kolonizacji idei, więc nie zobaczymy tu jakichś, nie wiem, wielkich kolonii, na przykład w Nowym Świecie, czy po prostu tutaj wielkich państw po prostu stworzonych tylko dzięki koloniom. Zobaczymy, zobaczymy. No tutaj cały czas widzę, że jest ten claim. Jest ten claim i coś mi się wydaje, że ta wojna tutaj niedługo wybuchnie, bo jest chyba wojna. Jest, tak? Czekajcie. Jest wojna, jest pierwsza wojna w finałach Wojny Widzów. Zobaczmy, kto komu wypowiedział. Wiem, na pauzie jestem, ale chciałbym tutaj tak naprawdę wam pierwszą wojnę bardzo, bardzo dokładnie pokazać, no bo to jednak jest pierwsza wojna, tak? W finałach. Uwaga. O Morawie się biją, zaatakowali. Homestar Empire razem z Białymi Lasami oraz Pragą Południe zaatakowali Cebulandię, Green Empire oraz Nowy Początek. Więc sprawdźmy sobie, jak ta wojna się potoczy. Jak wiecie, no tutaj jest, co na razie widzę, że Homestar Empire ma więcej wojska, no ale tutaj to jest tylko 2-3 tysiące, plus tutaj widzę, że Green Empire ma generała 5, 2, 0, 0, więc super, naprawdę dobry generał na początek. Nie widzę tu jakiegoś drugiego dwugwiazdkowego, no ale te wojska powoli się tam przetaczają i za chwilę możliwe, że będzie jakaś wojna. Tutaj o Morawie jest w ogóle atak. Widzę, że tutaj w Morawii Cebulandia zbudowała fort, więc bardzo, bardzo mądra zagrywka ze strony Cebulandii, bo wtedy oni muszą tutaj po prostu stać i czekać, chociaż tak naprawdę mogą sobie chodzić po tych, no, nieskolonizowanych prowincjach. No ale 26 tysięcy stoi, traci manpower, tu stoi Cebulandia, mamy też Green Empire chyba w stolicy, nie, nie w stolicy, przepraszam, nie w stolicy, ale tutaj fort oblegają, tak czy siak. Kto tu jeszcze ma być? Białe Lasy są z Homestar Empire oraz Praga Południe. Praga Południe jest, Homestar Empire jest i jest pierwsza bitwa, z której wygrywa, no jest blisko, blisko, ale wygrywa tu chyba większą przewagą liczebności, po prostu wygrał Homestar Empire oraz Praga Południe, więc tutaj Cebulandia dostała jako pierwsza. Więc no, może być naprawdę poważnie. Dobra, resztę wojny przelecimy już na piątce, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Jak na razie Homestar Empire wygrywa, więc tutaj widzicie, chociaż Cebulandia w grupie w fazie grupowej była naprawdę bardzo mocna, to tutaj no jednak już tak nie jest, przynajmniej na razie przegrywa, chociaż no szanse były naprawdę wyrównane, bo było 3 na 3, więc no ciekawe, jak to będzie. No ale z tego, co widzę, to bardziej Homestar Empire chodzi. Wiem, od razu was przeproszę za to, że nie zrobiłem takich samych flag i tak dalej, ale to było po prostu za dużo roboty, więc po prostu ten sam kolor macie na mapie, ale już jeśli chodzi o herby i tak dalej, no to już jest troszeczkę pozmieniane. Do złota na pewno, złoto? No chociaż złoto mogą zabrać, kurde, bo tutaj złoto jest tak postawione, bo ja powiem wam, że nie spodziewałem się, że oni z tymi będą graniczyć tak szybko, no bo tu jednak Wrocław oraz Morawia została skolonizowana chyba przez właśnie i tych, i tych, więc no tutaj może być ciekawie. Tak, Wrocław i Morawia tutaj była przerwa dwuprowincjonalna od właśnie pomiędzy Homestar Empire a Cebulandią. Oni oboje sobie tutaj Cebulandia zrobiła w Morawii, a Homestar Empire we Wrocławiu, więc ja to złoto starałem się tak układać, żeby było jak najdalej od wrogów, no ale nie spodziewałem się po prostu tego, że właśnie tak tutaj wszystko się potoczy. No mamy tutaj nawet heretyków teraz wybuchli, no i zabierają tę ziemię. O, i się stało, i się stało, i pierwsze złoto zostało zabrane Cebulandii. No Cebulandia teraz w wielkich kłopotach, bo ma 30 tysięcy buntowników tak naprawdę, więc no to będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężkie, chociaż mam nadzieję, że sojusznicy na przykład, czy coś w tym stylu pomoże im, no ale właśnie Homestar Empire w tym odcinku właśnie wygrywa, ponieważ czyli zaczyna wygrywać, ponieważ zdobyło kolejną tutaj kolejne złoto oraz ma już 3 żelaza, więc no naprawdę bardzo, bardzo dużo. Cała reszta jak na razie się rozwija, jeszcze nie ma żadnego innego połączenia, więc to tylko i wyłącznie jak na razie Homestar Empire, co jakiekolwiek połączenie sobie zrobiło. Cała reszta jak na razie kolonizuje tylko coś, co może, ale tylko wszystko dookoła siebie, chociaż może w końcu tutaj Andrzej na przykład by jakoś zrobił, bo on już tutaj ma teraz 3 prowincje, które może połączyć się tymi trzema prowincjami z Białymi Lasami. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj tak samo 4, 3, 3, 1, bardzo dobry generał, ale co, ciągle bez sojuszy. Auschwitz wziął sojusz z Homestar Empire oraz Białymi Lasami, więc no tutaj naprawdę dużo siła. Green Empire ma już tylko z nowym początek Cebulandii. Cebulandia niestety zostały zerwane prawdopodobnie sojusze, więc no tutaj Cebulandia jest wystawiona po prostu na ataki. Białe Lasy, 3 sojusze, Boże. Białe Lasy tutaj będą naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno walczyć. Praga Południe, Voxland bez sojuszy, nowy początek ma jakieś tam sojusze, Equestria nie ma sojuszy, ale Equestria tu widzę sobie na boku stoi, po prostu kolonizuje ile się da. Więc jednym słowem, no naprawdę dużo się dzieje. Dobra, Białe Lasy mają 5-2-0-0 generała, bardzo dobry generał. 3-3-2-2 Voxland, no to Voxland tutaj chyba ma najlepszego tak naprawdę z tych wszystkich generałów. Sprawdźmy, czy komuś umarł już król. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 4, 5, 2. Cebulandia straciła króla i straciła potomka, więc no tutaj Cebulandia jest naprawdę w bardzo, bardzo opłakanym stanie, a pamiętajmy, że w grupie, w fazie grupowej naprawdę wygrywała. Regencja u Homestar Empire, więc na razie musi się powstrzymać i nie może atakować. Tu Praga Południe dalej 6, 6, 6. Tak samo nowy początek, Voxland oraz Equestria, więc tutaj tylko kilka państw straciło swoich króli 6, 6, 6. No nic, tak się czasem też zdarza. Więcej żelaza na mapie się pojawia, pojawiło się wino. No, nieźle, nieźle się zaczyna tutaj.
Ciekawi mnie, czy ktoś na pewno weźmie kolonizacyjnie, czy coś takiego, ale jak na razie to chyba boostują tylko te swoje religijne i inne idee, to nie sobie boostują. Dobrze jest, dobrze jest. Technologicznie, no tylko Cebulandia jest to troszeczkę w tyle, no bo na starcie teraz króla i będzie miał na pewno dużo, dużo gorzej, ale już ma szósty poziom, więc nie jest tak źle. No tutaj nowy początek już 30 tysięcy wojska, więc to już nie jest tak mało, chociaż Equestria tak samo 30 tysięcy, no więc tutaj niektóre państwa naprawdę bardzo rosną. Zobaczmy, kto jest pierwszy w tabeli, bo w sumie nie musi być tak, że po prostu Homestar Państwa jest pierwszy w tabeli. Nie, jednak jest, jednak jest, ale patrzcie, Green Empire już goni go, bo ma tylko o 4 developmentu mniej, więc po prostu na przykład Green Empire bardzo mocno poszło w kolonizację. No i też hajsu ma dużo, o dziwo, o chociaż nie, nowy początek ma jeszcze więcej. Więc hajsu tutaj mają, jak widzicie, bardzo dużo. No i Green Empire, on widzę, że po prostu bardzo, ale to bardzo mocno tutaj leci w tą kolonizację, więc w sumie może dostaje jakieś eventy do kolonizacji, czy coś w tym stylu, nie wiadomo, tutaj różnie może być. No ale cały czas nie widać, żeby jakieś inne państwo chciało zrobić sobie tutaj połączenie z kimś innym, więc no nic. Na razie musimy czekać, na razie niech sobie kolonizują. Mam nadzieję, że jednak to nie będzie jedyna wojna w tym odcinku, no bo jednak to takie ustawienie, no to powiem wam, że ja tutaj testowałem sobie je i na testach one często robiły sobie te połączenia, więc mam nadzieję, że tutaj też te połączenie będzie. Bo inaczej no po prostu będzie troszeczkę, jakby to powiedzieć, nudno. Jest połączenie pomiędzy Pragą Południe a Voxlandem. Praga Południe ma dwa sojusze z Białymi Lasami oraz Homestead Empire, a Voxland ma tylko jeden z nowym początkiem, więc tutaj może być naprawdę bardzo niezła wojna, tym bardziej, że teraz Praga Południe dorobiła wojska, dorobiła do 30 tysięcy, więc możliwe, tak, już tutaj Voxland zrobił sobie claima na kolonię Pragi Południe, więc tutaj może się zacząć powoli coś dziać, więc widzicie, te państwa powoli, powoli coś tam się już łączą. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie naprawdę bardzo wielka nawalanka, bo oczywiście to jest coś, co bardzo, bardzo lubię. Jak widzicie, każde państwo ma jakiś tam szybszy lub wolniejszy dostęp do wody, więc tutaj też myślę, że jest nawet równo. Cebulandia ma, tutaj wszystko ma. No Equestria tutaj musi jeszcze jedną prowincję skolonizować, żeby mieć tutaj do North Sea dostęp do wody, ale też dostęp do tej wody będzie miało. Więc tutaj nie jest źle. Okej. Surowce, jak widzicie, się tworzą różne, ale cały czas. Czekajcie, kto jest najwięcej ma w handlu? Białe Lasy mają 11%, o dziwo. Homestead Empire 10 cały czas, więc no tutaj widzicie już Białe Lasy wygrywają. Może flota im mają handlowkę, czy coś w tym stylu? Nie, nie mają jeszcze. Okej, jak widzicie, bardzo szybko rośnie im tutaj force limit, bo jak widzicie, dałem tych trzech kolonistów, teraz mają na początku, więc no to im bardzo, bardzo pomaga. To jakieś buntownicy, mniejsza o to. Więc się dzieje, się dzieje. Ważne, że jest już jakieś połączenie kolejne. Mam nadzieję, że zaraz kolejne państwa zaczną się łączyć, więc będzie wtedy na pewno dużo, dużo lepiej. Tutaj no, Auschwitz powoli, jak tutaj zacznie kolonizować wybrzeże, no to już się połączy z Andrzejem. Andrzej sobie leci po prostu ostro w Półwysep Iberyjski i to jest w sumie bardzo mądre, bo on tam ma dużo do kolonizacji. Chociaż każde państwo tak naprawdę ma dużo do kolonizacji. Niektóre mogą na przykład teraz przeskoczyć sobie na przykład na Anglię, tutaj Green Empire może pójść na Skandynawię. Wszystko może tutaj dzięki temu połączeniu z wodą może po prostu przeskakiwać troszeczkę dalej, bo oni tam mają dużo przejść. Dobra, sprawdźmy może ideę, czy są już jakieś kolejne? O, tak, Influence plus Quantity od Equestrii, więc Quantity na pewno mi się tutaj przydadzą. Bardzo, bardzo mocne te. Administracyjne niezboostowane jeszcze, administracyjne piąty poziom, humanistyczne trzeci, Praga Południe, dyplomatyczne. Uuu, dyplomatyczne mogą być mocne, bo to znaczy, że mogą brać więcej sojuszy. No, to może być naprawdę bardzo, bardzo mocna idea. Ofensywne i religijne, bardzo mocne combo. Można zrobić wtedy chyba politykę Religious Zeal, o ile pamiętam, daje to morale i dyscyplinę, o ile nic nie zostało zmienione, więc no naprawdę bardzo, bardzo fajne combo. Administracyjne i influence od Green Empire, humanistyczne same od Auschwitz, Białe Lasy mają quantity plus influence, więc dużo manpowera, bardzo, bardzo, bardzo to być też im przyda. A Andrzej ma, o, pierwsze idee do kolonizacji eksploracyjne, exploration, więc po prostu tutaj mają dwa już tego, czy mają kolonistę i mają Colonial Ranch, więc prawdopodobnie, ej, czy zobaczymy wielkie kolonie, czy zobaczymy wielkie kolonie od strony Andrzeja? Bardzo możliwe, zobaczymy, jak to będzie. Czy, tak, już kolejna wojna, kolejna wojna, kolejna wojna, uwaga, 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 kolejna wojna mamy kolejną wojnę i znowu widzę, że Cebulandię cisną. Co oni mają z tą Cebulandią? O Boże, jaka wojna! Mamy tak, atak na Wiedeń. Homestead Empire razem z Białymi Lasami, Auschwitz oraz Pragą Południe atakują Cebulandię, Andrzeja, Green Empire oraz Nowy Początek, więc mamy piękne 4 na 4. Jednym słowem, no będzie naprawdę wielka wojna. Zobaczymy, kto tym razem wygra. No przewagę mieli chyba teraz na razie przewagę mają Pragę Południe, ale patrzcie, że tutaj jest naprawdę dużo wojska. To jest wojsko Homestead Empire, o Boże, o Boże. Ale może sojusznicy przyjdą i pomogą całej tutaj naszej ekipie. Zobaczymy, zobaczymy. Tam się nabija, w ogóle cały świat walczy po prostu. Andrzej sobie stoi, a nie, to Białe Lasy są, no widzicie. Andrzej traci, chociaż nie, teraz wygra na przykład z Białymi Lasami, więc tutaj naprawdę cały czas się wszystko zmienia. Zobaczymy, co tak naprawdę się stanie. Jak na razie widzę, że Cebulandia jest po prostu zjadana przez Homestead Empire. No, różnie bywa, w fazie grupowej się wygrało, w fazie finałowej można przegrać. No, nie powiedziane, że każdy musi tutaj wygrywać, jeśli wygrał w fazie grupowej, no ale cały czas patrzcie, cały świat walczy, no ale Cebulandia jest cała oblegana, no a to daje warscore'a, to daje bardzo dużo warscore'a i ten warscore po prostu zostanie zaraz wykorzystany, prawdopodobnie zostanie zebrana kolejna kopalnia ze złotem, więc tutaj Homestead Empire będzie przodowało na pewno, jeśli chodzi o zarobki oraz potem o development. Więc no pierwszy odcinek, no bardzo, bardzo, bardzo mocna gra Homestead Empire. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Wiadomo, czasami niektóre państwa, które na samym początku wygrywały, potem przegrywały, a państwa, które były naprawdę słabe, tak jak na przykład Andrzej, który miał jedną prowincję, potem przeszedł aż do finału, więc tutaj może być różnie, może być naprawdę bardzo, bardzo, bardzo różnie. Okej, skończyło się, skończyło się i z tego, co widzimy, została zabrana kolejna kopalnia złota, no więc jednym słowem Cebulandia tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo mocno ucierpiała, ale mamy nowe połączenie pomiędzy Homestead Empire a Nowym Początkiem, tylko tyle, że one wszystkie mają teraz pokoje, więc no chwilę będziemy musieli czekać, ale tak samo Cebulandia oraz Białe Lasy są połączone. No i jeszcze nie mamy połączenia pomiędzy Andrzejem i Auschwitz, ale tutaj już widzę, że te kolonie powoli się tutaj tworzą, więc za chwilę prawdopodobnie coś tam się stanie i zostanie właśnie a zrobione jakakolwiek tam wojna i mamy wojnę i tak samo połączenie pomiędzy Equestrią a Voxlandem, ale wojnę mamy pomiędzy Praga Południe. Praga Południe zaatakowała sama Voxland oraz Nowy Początek, więc tutaj myślę, że jednak to właśnie Voxland wygra, bo ma no, sojusznika Nowy Początek. Praga Południe zaatakowała sama, Białe Lasy i Homestead Empire mu nie pomogły, więc tutaj Praga Południe może pohańbić swoich sojuszników, którzy po prostu nie przyszli pomóc jej w ataku na właśnie Voxland. No chociaż przed chwilą walczyli, to pewnie dlatego nie chcieli walczyć, no ale widzicie też Voxland zalewa tutaj Pragę Południe, czyli mamy takie małe déjà vu z fazy grupowej, bo tam właśnie tam Voxland walczył i to po prostu wszystko podbija, tak samo Pragę Południe. No ale Equestria wykorzystała chyba, tak, Equestria wykorzystała to, że Voxland walczy i zaatakowała od tyłu, więc teraz mamy wojnę znowu, może nie 2 na 2, ale mamy 2 na 1 i 1 na 2, więc no w sumie jest tak jakby takie małe 2 na 2, więc może być naprawdę tutaj różnie, ponieważ wszystkie wojska Pragi, Voxlandu są właśnie w Pradze Południe, a tutaj Equestria sobie odbija co chce i naprawdę już force limit się zwiększył wszystkim państwom, ponieważ mamy już teraz, jak zaczynaliśmy chyba z 13 tysiącami czy 15 tysiącami wojsk, już teraz mamy force limity pod już nawet 46 tysięcy, więc no naprawdę bardzo, ale to bardzo mocne. No ale tak patrzę się, czy jest jakieś połączenie pomiędzy innymi państwami, jeszcze nie ma, tylko tutaj na razie się walczą. No i tak, Praga Południe ma teraz chwilę, żeby odbudować tutaj odbić swoje prowincje, ponieważ Equestria tutaj mocno walczy ze Voxlandem i z tego co widzę, to chyba Equestria wygrywa, chociaż nie. Patrzcie, nie, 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 czekajcie, czekajcie, kto... Tutaj jest różnie, ponieważ Nowy Początek też tu walczy. Tak, Voxland się połączył, ale czy zabrał kopalnię ze złotem? Nie, bo złoto jest tutaj troszeczkę dalej. No ale tu jest, o, agresywna ekspansja, ale tylko 26. A ciekawe ma Homestead Empire. Nie ma żadnej prawie, no to jest w ogóle ciekawe, no ale leci bardzo dobrze. No powiem wam, że ten pierwszy odcinek, oj, postarały się tutaj państwa, postarały się, nawalają się i to równo, po prostu pięknie to wygląda. Co mi się w sumie podoba. Są wojny, są wojny, wiadomo, jak jest mniej państw, to jest więcej sojuszy i na przykład jak jest jedna wojna, to potem jest kilka lat przestoju. No ale tutaj przynajmniej w tym odcinku mieliśmy już trzecią, czwartą chyba wojnę mamy, więc tak naprawdę jest naprawdę bardzo dobrze. Zobaczymy, czy Cebulandia zdąży uciec na przykład koloniami gdzieś tam dalej, nie wiem, do tutaj Afryki Północnej czy coś takiego, czy jednak nie. I widzę, że tutaj jednak Equestria wygrała, więc Equestria też się powiększyła. Brawo dla niej, Voxland został troszeczkę zjedzony, ale z drugiej strony troszeczkę zjadł, ale tutaj bardzo blisko Equestria już ma swoje prowincje obok kopalni złota Voxlandu, więc tutaj jest niebezpiecznie, no ale tak czy siak tutaj Homestead Empire na pewno przewodzi, jeśli chodzi o income. W ogóle zobaczmy może to, bo tutaj jest to bardzo ważne tak samo. Ekonomii, income.
Tak, Homestar Empire ma 54, ale to jest tylko dyszka, niecała więcej po prostu od drugiej Equestrii. Najmniej mają oczywiście Cebulandia, bo ona straciła swoje kopalnie złota, więc jeśli zaraz nie zrobi jakichś, nie wiem, super mega sojuszy i nie odbije tego wszystkiego, no to może być różnie. Chociaż teraz mam bardzo trzy mocne sojusze. Green Empire, nowy początek, Voxland, a Homestar Empire ma też trzy, więc no tutaj na pewno będzie coś bardzo, bardzo fajnego, jak tylko jeszcze raz Cebulandia zostanie zaatakowana, chociaż Cebulandia ma mniej wojska, ale Homestar Empire właśnie zrobił połączenie z Pragą Południe, więc tutaj kolejne państwa są połączone. No, powoli nam te wszystkie państwa się połączyły. Jeszcze tutaj Andrzej cały czas nie chce się połączyć ani z Białymi Lasami, ani z Auschwitz, tylko po prostu kolonizuje Półwysep Iberyjski. Green Empire tutaj leci już w Danię, ziemi Danii zabrała i zaraz pewnie pójdzie w Skandynawię, chociaż nowy początek też Skandynawię tutaj już podbija, robi sobie z Bałtyku swoje morze wewnętrzne. Tutaj też widzę na Gotlandię Green Empire się wbiło, a za to nowy początek się wbił mu na Bornholm. Też widzę tutaj Auschwitz już leci tutaj na wyspy tutaj na północy, więc no naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna kolonizacja tutaj idzie. Tak samo nowy początek tutaj już Konstantynopol i tak dalej zabiera i powoli się połączy jeszcze raz z Voxlandem. Czy jest jakaś kolonia gdzieś tam dalej? Nie, na razie jeszcze nie ma. No, może być ciekawe, jakby się coś zaczęło tutaj dziać. Czy mamy kolejną wojnę, bo widzę porty zablokowane, więc sprawdźmy, bo to musi być też duża wojna, to musi być duża wojna, to musi być naprawdę piękna, epicka wojna. Mamy 3 na 3, więc jest naprawdę nieźle. Mamy tak, Homestar Empire, który po prostu... A nie, już nie Cebulandię cisną, popatrzcie. Homestar Empire razem z Białymi Lasami oraz z Auschwitz zaatakowali Nowy Początek, Cebulandię oraz Green Empire, więc to wygląda właśnie w ten sposób. I to Homestar Empire atakuje Nowy Początek, więc w tej grupie Homestar Empire jest naprawdę bardzo imperialistyczne. Nawet wzięło sobie tutaj ofensyw, więc no dlatego właśnie pewnie. O, już stracili, jak widzicie, stracili swojego potomka i króla 666, ale za to 623 dostali, więc w sumie nie jest tak źle. I mają na tronie Jagiellonów, więc no brawo dla nich, brawo dla nich. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze ma swojego króla 666. Chyba już nie, ani dziedzic, ani król nie przeżył u nikogo. Ta, każdy już stracił swoich dziedziców, swoich króli, no ale tutaj jest nawalanka, jednym słowem jedna piękna, wielka wojna, po prostu tutaj nawalają się. Zobaczymy, kto tutaj wygra, bo jednak tutaj są naprawdę siły, które mają podobne tutaj, podobnie dużo wojska. Jak widzicie, tutaj nowy początek naprawdę wielkimi dwoma stakami właśnie będzie leciał na Homestar Empire. Bo tak samo Homestar Empire tutaj na Skandynawię leci. No, może być ciekawie, może być ciekawie. O, 50 tysięcy. Gdzie mają resztę wojska? Nowy początek się ruszył tym wojskiem trochę dalej, zamiast pójść i zaatakować razem, no i tutaj przegrał niestety przez to jedną bitwę, ale wygrał kolejną. No może być ciekawie, może być ciekawie. No jednak mi się wydaje, że tutaj Homestar Empire znów wygrywa, więc no w tej grupie naprawdę Homestar Empire jest bardzo, bardzo mocne i imperialistycznie zagrywa tak samo. No ale zobaczymy, kto tak naprawdę tutaj wygra. War score'owo jest jak na razie dla Homestar Empire 16 w plusie, więc no mocno, mocno, mocno.
Zobaczmy, jak claimy robię. Voxland robi ostre claimy. Tak samo Equestria, nowy początek ma trochę claimów. Praga Południe tak samo. Homestead Empire oczywiście, Cebulandia też robi na Białe Lasy. O, ciekawe, ciekawe. Dalej walczą, dalej walczą. Ciekawe, czy Cebulandia coś straci w tej wojnie. Chyba już spisowała i nic nie zabrała. Nowy początek też spisował, to chyba White Peace poszedł. Z tego, co widzę, no nic się chyba tutaj nie zmieniło. A, White Peace musiał pójść, więc tutaj no naprawdę wojna bardzo, bardzo wyrównana, jeśli White Peace poszedł. Więc no tutaj gratuluję dla tych państw, które teraz walczyły. Wyrównana walka, więc bardzo, bardzo dobrze. Tutaj na morzu jest, no prawie całe otoczone już, tu jest tylko Bolu zostało, więc naprawdę bardzo fajne. Bardzo, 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 bardzo fajnie. O, widzę, że ktoś tutaj Silk dostał, więc można jednak Silk dostać. Zobaczmy, gdzie go można dostać. A, można tutaj, w tych miejscach, w tych prowincjach Silk można dostać. No, ciekawe, ciekawe. A, zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wszystko. Coraz więcej kosztuje ten trade node, no ale siły ma najwięcej Homestead Empire, no bo Homestead Empire tak w tym odcinku myślę, że będziemy mieli najwięcej developmentowo. W ogóle mamy, wiecie co, mamy 26 minut, mnie już troszeczkę gardło boli od tego całego takiego szybkiego komentowania, ja jeszcze nie jestem przyzwyczajony, więc sprawdź może sobie, jak wygląda development, jak wyglądają technologie, jak wygląda przychód i zakończymy pierwszy odcinek z Wojny Widzów, jak widzicie. No, powiększyły się państwa, powiększyły się państwa, już prawie cała Europa jest zajęta, to jest po prostu piękne. Już tutaj w ogóle patrzcie, to jest w Skandynawię, wszyscy lecą. Więc teraz tak, zacznijmy może od idei. Każde państwo, sprawdzę, jakie mają idee. Religijne i kolonizacyjne. Andrzej, Auschwitz. Tak samo, o widzicie, do kolonizacji tak samo mają tutaj i humanistyczne Auschwitz. A to Andrzej było, przepraszam, wcześniej. Influence plus administracyjne, Green Empire, Białe Lasy, Influence plus Quantity, Homestead Empire, Offensive plus Humanist, Cebulandia, Offensive plus religijne, potem Praga Południe, administracyjne plus dyplomatyczne, Voxland, dyplomatyczne plus administracyjne, nowy początek, administracyjne plus Quantity i Equestria, Quantity plus Influence. I mamy kolejną wojnę pomiędzy Equestrią a Voxlandem i nowym początkiem, więc tą wojnę dopiero zobaczymy w przyszłym odcinku. Teraz się będę z wami powoli żegnał, jeszcze tylko technologię. Cebulandia jedyna, która ma naprawdę dużo, dużo, dużo słabszą technologię, ale to nie jest aż tak dużo, bo jakby podrobiła militarną i jeden punkt administracyjny, to też by miała na zielono prawdopodobnie. Więc tutaj, jak widzicie, tak to wszystko wygląda. I jeszcze teraz tak, developmentowo, to jest ekonomiczne, development, no powoli się tworzą takie, to jak widzicie, prowincje, które mają troszeczkę więcej developmentu, no bo jak w sumie wiecie, oni mają tańsze boostowanie tego developmentu dzięki ideom, więc tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. To co jeszcze mogę sprawdzić? Development, development i przychody, więc tutaj szybko sprawdzimy sobie to. Jeśli chodzi o development, to wygrywa w tym momencie Homestead Empire, ale goni ich Voxland. Potem jest Equestria, Andrzej, Auschwitz, Białe Lasy, Nowy Początek, Green Empire, Praga Południe i na końcu Cebulandia, które bardzo ucierpiała w tym odcinku. Jeśli chodzi o income, Nie armię, albo armię też możemy sprawdzić. Armię. Force limitowo najwięcej ma Homestar Empire, ale jeżeli chodzi o wojsko, najwięcej ma Equestria 63 tysiące, potem są Białe Lasy 52, Homestar Empire, Nowy Początek, Auschwitz, Andrzej, Voxland, Green Empire, Praga Południe, Cebulandia. Jeżeli chodzi o income, już wam mówię, najwięcej ma Homestar Empire, ale goni bardzo szybko go Białe Lasy, Equestria, Andrzej, Auschwitz, Nowy Początek, Green Empire, Voxland, Praga Południe, Cebulandia. I na tym kończymy ten odcinek. Zapraszam was do kolejnego. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapę w górę. Pokażcie, że lubicie tą wojnę widzów, żebym wiedział, żeby robić więcej sezonów. No i na tym będziemy właśnie teraz kończyć, więc wielkie dzięki za oglądanie i widzimy się już niedługo. Na razie, pa! See.